Witam na kanale. Wszystko, czego wam chłopak ani dziewczyna nie powie. Lockdown się skończył. Można się było wybrać. No. Dzisiejszy temat. Gumki. Nie będzie to czytanie ulotki, tylko taki polowy poradnik, jak to wygląda w praktyce. Najważniejsza rzecz, o której trzeba sobie powiedzieć. Seks i sprawy intymne to jest zabawa dla dorosłych, więc należy do niej poważnie podejść. I tutaj nie ma półśrodków. To jest takie minimum, co powinno iść w parze z tym tematem. Tak jak mówię, nie ma żadnych półśrodków, nie ma używania niesprawdzonych, starych, uszkodzonych gumek, nie ma używania tej samej gumki kilka razy, nie ma wyciągania na czas, nie ma używania woreczka po pączku wyciągniętego ze schowka w aucie. To są poważne sprawy, które mają poważne konsekwencje, więc jeżeli zaczynamy wchodzić w te tematy, to jest minimum, od którego powinniśmy zacząć. I dlatego żyjemy już w takich czasach, że chyba możemy skończyć z obrażaniem się na to, że ktoś to ma przy sobie. Czy mężczyzna, czy kobieta. To jest bardzo fajnie, jeżeli ktoś pomyślał, jeżeli ktoś jest na tyle dojrzały, jeżeli ktoś poważnie podchodzi do tematu, że ma to w samochodzie, w torebce, w portfelu, w szafce przy łóżku. To jest wasz przyjaciel. Tak? Również to jest jedyna metoda, która chroni przed chorobami. Więc wcześniej czy później trzeba się będzie bardzo blisko zaprzyjaźnić z gumeczkami. No. Gumki. 98% skuteczności. Prawda jest taka, że gumka ma 100% skuteczności. Te 2% bierze się z niewłaściwego używania. Więc przede wszystkim uszkodzenia mechaniczne, drogie panie, długie paznokcie, pierścionki, bransoletki, biżuteria. Panowie, zegarki, zamki od rozporków, guziki, wszelkie ostre przedmioty trzymamy z dala od tego. Również naprężenia. Gumkę można rozetrzeć, na przykład pocierając już po założeniu o suchą rękę, o suche udo. Też to jest sposób na pęknięcie gumki. Jeżeli je założymy prawidłowo, jeżeli użyjemy jakiegoś lubrykanta, nie powinno być żadnego problemu. Również gumka może nie zadziałać, jeżeli nie zachowamy ostrożności oraz higieny. Co mam na myśli? No to, że mężczyzna, wydzielając pewne płyny, One są niebezpieczne jeszcze zanim dojdzie do czegoś konkretnego. Więc jeżeli się bawiliśmy, jeżeli ktoś mężczyznę dotykał i ma rączki skażone, to albo idziemy je umyć, albo prosimy partnera, partnerkę, czy możesz ty mi założyć gumkę, bo czy możesz ty się tym zająć, bo ja trochę mam rączki niegrzeczne, tak? No, cała idea tego urządzenia jest taka, żeby trzymać to, co ma być wewnątrz gumki, wewnątrz gumki. No. Teraz tak, jaką gumkę kupić? Rodzaje gumek. Tak naprawdę najprostszą, najzwyklejszą gumkę, jaką możecie znaleźć. Będzie prościej, będzie bez komplikacji, będzie taniej i dopóki jest to, to może być naprawdę na stacji benzynowej, w aptece, w sklepie, nieważne, dopóki jest to jakaś w miarę znana firma, jest jakiś atest na pudełku, to spełni swoją rolę. Zwłaszcza na początku odradzam używanie jakichś udziwnień typu gumki prążkowane albo z wypustkami. Po pierwsze, bardzo niewiele one dają, tak doznaniowo, a po drugie mogą sprawić więcej kłopotów niż przyjemności, bo albo ktoś może być nadwrażliwy, albo nawet, zwłaszcza jeżeli jesteśmy świeżą parą i robimy to 8-12 razy dziennie, no to przysporzy tylko szybszych obtarć, podrażnień, tak jak mówię, więcej kłopotów niż i będzie z tego korzyści. Dokładnie tak samo jest z różnymi pobudzaczami, czyli gumki, które zwiększają doznania. Po prostu tam w środku jest taki żel, który no, rozgrzewa, który troszkę pobudza te zakończenia nerwowe w skórze, ale znowu, te miejsca są wystarczająco wrażliwe, a w większości przypadków to bardziej przeszkadza niż pomaga. Ktoś może być nadwrażliwy, mogą być alergie. Jeżeli już chcemy próbować jakichś ulepszaczy, to o wiele lepiej jest w formie osobnego żelu. Jak już bardziej chcemy się bawić w zaawansowane rzeczy, można kupić żele rozgrzewające. Gumeczki jak najbardziej zwykle, najzwyklejsze. Tak samo gumki spowalniające dla mężczyzny, czyli z jakimś środkiem znieczulającym albo z takim pierścieniem na dole, który zaciska wacka, żeby szybko nie opadł. Znowu, to są większe komplikacje niż z tego są korzyści. Jak już mamy taki problem, no to lepiej popracować nad tym, żeby się inaczej w głowie skupiać w łóżku, albo żeby stanąć do akcji drugi, trzeci raz, niż się bawić w takie przekombinowane gumki, bo to więcej psuje niż pomaga. Gumki smakowe. Tak naprawdę one nie są smakowe, one są aromatyzowane, bo chodzi o to, żeby nie było tego nieprzyjemnego zapachu gumy i lateksu. Smakowo one nic nie robią. Tak tylko mówię.
Jedna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, to czy nie jesteśmy uczuleni na lateks. No ale jeżeli już ktoś troszkę żyje na tym świecie, to powinien wiedzieć, no i wtedy są gumki niezrobione z lateksu. To jest jedyny aspekt, na który trzeba zwrócić uwagę, kupując gumki. Więc kupujemy na zwykłe, najzwyklejsze, które mamy pod ręką. O wiele lepiej mieć świeże pudełko co rok, co dwa, wyrzucić te stare, tańszych, niż kupić jakieś drogie, no szkoda wyrzucić, no bo kupiliśmy duże pudełko, nie wszystkie się przydały, a już się trochę kończy data. Więc zwykłe, najzwyklejsze, bez udziwnień, lateksowe bądź nie. O rozmiarach pogadamy na końcu, bo to jest troszkę złożony temat. No, dobra, jak tego używać? Jak tego używać? Tutaj, jak we wszystkich sprawach łóżkowych, intymnych, bardzo nam się przyda komunikacja z partnerem bądź z partnerką, ponieważ to będzie pomiędzy nami. Tak? Więc łączy nas oboje. Drogie kobiety, drogie panie, tak mówiłem wcześniej, trzeba pamiętać o tym, żeby gumeczkę zakładał ktoś, kto ma czyste i grzeczne rączki. I teraz, każdy facet będzie wam bardzo wdzięczny. Będzie po prostu opadnie mu szczena, że kobieta wie co i jak. Musicie pamiętać, że o ile wy możecie być troszkę bardziej skupione, mniej skupione, no to nie ma to jakiegoś wielkiego wpływu na to, co się wydarzy. Mężczyzna musi być cały czas skupiony na tym, co robi, na was, na tym, co się dzieje, bo jak gdzieś się rozproszy, no to jest szansa, że się pojawi problem, tak? Zwłaszcza po ciemku, otwieranie pudełka, mocowanie się z gumką po ciemku, próbowanie tego otworzyć, próbowanie tego założyć na siebie, może bardzo mężczyznę rozproszyć. Zwłaszcza jeżeli jest bardzo nakręcony, jeżeli bardzo chce wam sprawić przyjemność, no to kurwa, właś, właś! Tak? Więc zrobicie mu olbrzymią przysługę, jeżeli on się tym zajmie, a wy w tym czasie albo go troszeczkę popieścicie, pomasujecie, pocałujecie w szyję, żeby go utrzymać w stanie gotowym do akcji, tak? No nie jest to najprzyjemniejsza czynność, mimo że trwa tylko chwilę, zakładanie tego na przyjaciela, tak? Więc to bardzo pomoże w dotarciu do celu. No. Teraz jak to założyć? Wszystkie gumki, każda gumeczka na świecie ma takie ząbki na jednej krawędzi i dzięki nim o wiele łatwiej jest gumkę otworzyć. Na tej krawędzi prostej jest ciężko rozedrzeć. Ząbki bardzo ładnie się otwierają, tak? No i bierzemy naszego przyjaciela. Nasz model. No przepraszam, nie mogę znaleźć nic w skali, prawda, takiego dużego, no takie maleństwo musi wystarczyć. No i wyciągamy gumkę. Gumka ma dwie strony. Ma dobrą stronę, która pomaga się rozwijać.
i ma złą stronę, która uniemożliwi rozwinięcie. I tak naprawdę jak spróbujecie założyć to złą stroną, ona się rozwinie trochę i dalej nie pójdzie i gumka jest do wyrzucenia, ponieważ jest już zanieczyszczona z tej strony tym, czym nie powinna być. Tak, nie możemy jej odwrócić i założyć normalnie, bo no, równie dobrze moglibyśmy być prawie że bez gumki. No ale dobra, udało nam się ją wyciągnąć. Tak, można w domu poćwiczyć, żeby móc po ciemku. Aha, dobra, to jest ta dobra strona. I zakładamy. Nie! Mężczyzna jest tutaj wrażliwy. I zrobicie mu drugą olbrzymią przysługę, odkrywając go przed założeniem gumki. Dopiero teraz zakładamy gumkę. Tak, musimy się upewnić, że tu jest troszeczkę luzu, żeby się zmieściło to, co się ma zmieścić. No i teraz ostatni problem. Jak dochodzimy tutaj do końca, to pojawia się taki efekt, prawda? To jest elastyczne wszystko. Więc troszkę ciągniemy do góry i rozwijamy resztę. O. I wtedy mam całość pokrytą tak, jak powinna być. I tak zakładamy gumkę, drogie panie, na mężczyznę. Musimy go tutaj odsłonić, żeby on też miał z tego przyjemność. I rozwijamy. I tak mówię, tu na dole troszkę możemy podciągnąć i rozwinąć całkiem, żeby po prostu gumka była na całej długości. I teraz ostatnia sprawa. Gumeczki są troszeczkę pokryte takim żelem, ale nie zawsze on wystarcza, albo może szybko wyschnąć. Jak wspominałem wcześniej, jeden z problemów, ze sposobów na uszkodzenie gumki jest rozdarcie, czyli potarcie o suchą powierzchnię, więc musimy się zatroszczyć, żeby tutaj było trochę mokro, bądź tak, albo żelem. No dla Was to nie będzie przyjemne, dla kobiet to nie będzie przyjemne i właśnie ryzykujemy, no, że usłyszymy takie nieprzyjemne i musimy zacząć zabawę od nowa, tak, bo mamy pękniętą gumkę. No. Więc tak zakładamy gumeczkę. Teraz. Było fajnie, udało się. Co z tym wszystkim zrobić po fakcie? Wychodząc, musimy przytrzymać. I wychodzimy, tak? No i ściągamy. Ściągamy gumeczkę, ściągamy. Najlepiej właśnie za ten koniec. O. No i mamy taki artefakt w ręku. Panowie, no nie jest to najbardziej dumny moment w naszym życiu, ale ktoś to musi zrobić i to jest wasza odpowiedzialność. Więc, co z tym zrobić? Po pierwsze, zawiązujemy koniec. Tak.
Po drugie, pozbywamy się tego, zawijamy chusteczkę i pozbywamy się tego w odpowiedzialny sposób. Nie tylko po to, żeby się nam pies dziewczyny nie zadławił, albo żeby jej rodzice tego nie znaleźli pod łóżkiem. Już się więcej nie zobaczycie. Ale zwłaszcza jeżeli to jest akcja jednorazowa z osobą niedawno poznaną, bądź wręcz nieznaną, musicie pamiętać, że to jest wasz materiał genetyczny i z nim można zrobić dużo niedobrych rzeczy, więc albo w chusteczkę i do kieszonki, albo do łazienki i do kibelka. No miejcie świadomość, że to jest bardzo niebezpieczna rzecz, tak? Dziwnie to brzmi, ale są różni ludzie na świecie, różne sytuacje. Człowiek człowiekowi nierówny, prawda? No. No. Więc tak się używa gumki. Przede wszystkim trzeba uważać, żeby nie uszkodzić. Dobrze jest w domu poćwiczyć, żeby to robić w miarę płynnie. Drogie panie, no zrozumcie nas mężczyzn, że nie jest to najfajniejsza czynność na świecie, więc możecie nam z tym troszkę pomóc. No i po fakcie rozsądnie coś z tym zrobić. Teraz jest jeszcze jedna sprawa. Jak kupicie gumki, to możecie popatrzeć tutaj z boku jest podany rozmiar. Ale rozmiar nie jest podany w długości, tylko w grubości, w szerokości. Tu akurat 56 mm. I akurat Durex nie ma zasady, nie ma reguły. Jak popatrzycie na półce przez wszystkie gumki, jakie Durex robi, one są albo 52, albo 56 mm. Tak sobie po prostu wymyślili. Również dotyczy to gumek XL, czyli niby dużych. One również mają tą samą średnicę, 52 albo 56 mm. Jedyna różnica w gumkach XL-kach to jest długość. Więc jak chcecie zaszpanować, to możecie sobie nosić gumki XL-ki, bo rozmiar mają taki sam, no a przecież nie trzeba ich do końca rozwijać, tak? No. Co za tym idzie? Niektórzy mężczyźni są niewymiarowi i mogą mieć problemy z gumkami, o których nawet nie wiedzą. Jeżeli gumeczka nam spada bardzo łatwo, bo ona się powinna trzymać, przylegać tarciem, jeżeli nam gumeczka schodzi bardzo łatwo, albo co gorzej, zakładanie jej wygląda w ten sposób, o, i jest ciasno i się tym stresujemy i nie jest to dla nas bardzo nieprzyjemne i bardzo szybko nam przyjaciel opada i ucieka, to możecie mieć taki problem, że jesteście troszeczkę grubsi niż średnia krajowa. I na półce w Tesco takich gumek nie znajdziecie, które dla Was będą odpowiednie. Na szczęście są firmy, które się zajmują produkcją takich rzeczy. Na przykład I zauważcie, że oni produkują całą linię różnych rozmiarów. Od ekstra małych po ekstra duże. Takie gumki są dostępne przede wszystkim online, w seks shopach. No i tak jak mówię, jeżeli macie problem z gumkami, jeżeli jest ciężko ją wcisnąć, jeżeli jest to dla Was, że tak powiem, ciężkie i bolesne wręcz przeżycie, jaka by gorąca kobieta nie była, a Wy po prostu właśnie, kurwa, to może oznaczać, że macie niestandardowy rozmiar. To nie musi być nie wiadomo jakie parametry, ale nawet kilka milimetrów ponad te 52 czy 56 już może stwarzać kłopoty. Fajne w tych firmach jest to, zwłaszcza online, że można sobie zakupić, można sobie zamówić na przykład cały pakiet, że po jednej z każdego rozmiaru i sobie zobaczyć, co na Was pasuje. Także no, w doborze gumek, tak jak mówię, rodzaj nie ma znaczenia, im prostsza, tym lepsza. Natomiast z rozmiarem z jakiegoś powodu wszyscy robią w jednym rozmiarze na objętość, na średnicę, a wszyscy robią różne długości. Więc jeżeli jest problem, jeżeli wasz partner ma problem, unika gumek i jest bardzo gorąco w łóżku, ale po założeniu gumki szybko się akcja kończy, może być to spowodowane złym rozmiarem. Taka mała wskazówka dla mężczyzn i dla waszych partnerów, bo to może być problem. No, to tyle. Gumki. Najważniejsze, żeby gumkę przy sobie mieć. Lepiej mieć i nie użyć, niż nie mieć i się prosić. Trzeba się umieć nią obchodzić, żeby jej nie popsuć i żeby jej nie skazić tym, co nie trzeba. Wybieramy prostą, najzwyklejszą gumeczkę, każda powinna dać radę. Wszystko jest lepsze, tak jak mówię, półśrodków to jest poważny temat. Bez tego nawet nie zaczynamy tematu, tak? No. No i tyle. Omówiliśmy gumki.